Oprócz cech fizycznych my, kobiety, czujemy głęboki pociąg do mężczyzn ze względu na cechy, które wykraczają poza wygląd. Może nie jest szczególnie przystojnym mężczyzną, ale jeśli wie, jak pobudzić umysł kobiety, będzie ją miał w swojej garści. Dlatego dziś odkryjesz 5 faktów psychologicznych, które zaciekawią każdą kobietę. Nie chodzi tu tylko o mężczyzn. Wiele kobiet i mężczyzn ma problem z wyrażaniem swoich opinii, pozwalając innym wpływać na ich myśli i czyny. Jednakże, gdy mężczyzna postępuje stanowczo, postępuje według własnych kryteriów, nie bojąc się osądu innych, staje się od razu atrakcyjną postacią. Ta pewność siebie wyróżnia go nawet spośród osób o niezwykłym wyglądzie fizycznym. Widzieliśmy pięknych mężczyzn i kobiety, ale obciążonych uprzedzeniami i kompleksami, które ostatecznie przyćmiły ich atrakcyjność. To, co nas naprawdę urzeka w mężczyźnie, to jego pewność siebie, umiejętność działania w sposób celowy i brak strachu przed popełnianiem błędów. Jeśli popełnisz błąd, podnieś się i idź dalej. Jeśli jesteś mężczyzną, który spędza czas na oglądaniu memów, powierzchownych treści lub grach wideo, a jesteś już dorosły, co robisz ze swoim życiem? Czas zacząć przyswajać wartościowe treści. Treści, które motywują cię do rozwoju. Jeśli chcesz mieć bogactwo lub rzadki samochód, nie wystarczy je tylko podziwiać. Musisz znaleźć sposób na wygenerowanie zasobów, aby je zdobyć. Kobiety szukają u mężczyzn kogoś, kto pragnie się rozwijać i ewoluować, a nie kogoś, kto ciągle rozwija swój umysł. Kobiety z natury są emocjonalne. Stając w obliczu jakiegoś problemu, często popadamy w stan emocjonalnego chaosu. Potrzebujemy mężczyzny, który pomoże nam twardo stąpać po ziemi, który powie nam: wszystko będzie dobrze, wspólnie sobie poradzimy. Nawet jeśli nie znasz odpowiedzi od razu, twoja chęć znalezienia rozwiązania daje nam poczucie bezpieczeństwa. Mężczyzna, który unika problemów lub pozwala, by go pochłonęły, traci swoją atrakcyjność. Ważne jest, abyś nie tylko dlatego, że jesteś z kobietą, ale także dlatego, że jesteś sobą, potrafił stawiać czoła wyzwaniom z jasnością i determinacją.
Wielu mężczyznom, młodym i nie tylko, brakuje jasnych celów. Niektórzy ludzie czują, że w ich życiu nie ma już nic do zrobienia, podczas gdy inni sądzą, że mają jeszcze czas, aby zacząć coś nowego. Życie jednak szybko mija i jeśli nie zaczniesz pracować nad swoimi celami w młodym wieku, to w wieku 30 lub 35 lat będziesz czuć się nieaktywny. Ważne jest, aby jako osoba dorosła mieć cel, który będzie cię motywował do codziennego doskonalenia się. Dla wielu priorytetem jest stabilność ekonomiczna, co nie jest niczym złym. Pieniądze nie gwarantują szczęścia, ale zapewniają spokój ducha, który z kolei przyczynia się do spełnienia. Osiągnąwszy jeden cel, ważne jest, aby wyznaczyć sobie kolejny. Życie się nie zatrzymuje, a mężczyźni, którzy uważają, że już wszystko osiągnęli, często tracą poczucie celu. Nawet jeśli zgromadziłeś majątek, ważne jest, aby nadal inwestować pieniądze i czas w to, co cię pasjonuje. Konformizm nie jest opcją. Dzisiejszy świat nie ułatwia życia, ale podejmowanie ryzyka, małego lub dużego, jest konieczne, aby podtrzymywać płomień celu. Człowiek, który nie wie, co zrobić ze swoim życiem, jest w istocie człowiekiem nieudanym. Każdy dzień niesie ze sobą coś ważnego do zrobienia. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, nie zapomnij dać jej lajka i zasubskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Do zobaczenia następnym razem.